Siema, witam was w trzecim odcinku z serii Majsterkowanie, w którym dzisiaj wam pokażemy, jak zrobić lampę lawę.
Eksperyment.
Trochę wiecie, dzisiaj nie będziemy używać tych narzędzi, ale efekt też będzie dobry. Więc tak, będziemy do tego potrzebowali troszkę wody, to naleliśmy tyle, żeby wam pokazać, że to jest woda. Ale trzeba trochę wody.
Tyle, aby się pastylki zamoczyły musujące, czyli gdzieś około dotąd.
No, trzeba trochę wody. Potrzeba te tabletki musujące.
Trochę niżej. No.
Ten barwnik spożywczy.
No, mamy niebieski.
No, bo sądzimy, że będzie dobrze wyglądało.
I olej.
No i olej kujawski. Polecamy.
<laughs> Dobra.
No i oczywiście szklankę, bo jest trzeba zrobić, nie?
Tak.
Możecie oczywiście jakieś inne naczynia, ale my wybraliśmy szklankę. Więc tak, nalewamy trochę wody. Tak wezmę, żeby też było widać. Jeszcze trochę naleję. Dobra, no mniej więcej tyle. Trzeba nalać. Teraz tam wrzucić pastylki.
Nie.
Nie, olej nalać. Oleju nalać, bo pastylki to na końcu. A olej to trzeba lać w opór.
No może nie w opór, ale trochę.
Ale trochę tak. Patrzcie, tyle trzeba by tego lać.
No starczy już.
No bynajmniej gdzieś tyle trzeba tego nalać, więc trochę to jest. Chociaż trochę doleję. Dobra, no bynajmniej tyle trzeba tego nalać. Więc tutaj możecie sobie porównać, ile jest wody, a ile jest tego oleju.
Woda jest po to, aby się tabletki mogły rozpuścić.
No i teraz trochę trzeba barwnika dolać. Tak, na dobrą sprawę.
No ja wam zrobię.
To jest to parę kropel w sumie, ale to jest tak dla efektu, żeby to fajnie jakoś wyglądało, nie? Jeszcze muszę ten barwnik wyciągnąć, bo nie chcę.
O kurde.
Dobra, weź to odkryć. Ciężko trochę było zimno. To ja od razu wam powiem, jest trochę zimno i ten, nie ma tego odkręcić za bardzo.
Ała.
Dobrze. Dobra.
Dobra, masz.
To jakoś jest. I teraz trzeba parę kropel wpuścić.
Weź trochę odsłoń ręce. Szklankę znaczy. O. Cięcie, bo coś nam nie idzie.
No. Dobra, więc jesteśmy już po takiej małej, małej, krótkiej przerwie.
Musieliśmy pójść do sklepu po nowy barwnik.
No, ten się skończył, ale po prostu wiecie, po prostu to tutaj wkraplaliśmy, nie?
Tak, jak mówię.
Zresztą chyba wiecie, jak to zrobić, więc nie musimy też wam tłumaczyć.
I teraz wrzucamy dwie pastylki, albo jedną, zależy jaki chcecie efekt.
No. I to wymieszaliśmy. I zaraz wam pokażemy, jak to wygląda po ciemku.
Tak. Więc teraz wrzucamy pastylki.
No, tak się mniej więcej te pastylki prezentują.
No takie muszą być musujące. Nie przejmujcie się psem.
No. I zobaczymy zaraz, jak to działa. Widać coś? Powinno coś być widać. A, czekajcie.
Poczekajcie.
Wiem, że zapomnieliśmy o źródle światła.
Fail. Okej, zapomnieliśmy dodać. Będzie wam potrzebna latarka na przykład z telefonu.
No. I wiecie, znaczy najlepiej by było, jak była z telefonu. Mamy teraz latarkę już. I teraz rzucimy jeszcze raz, bo się nam zdążyło skończyć.
Co? Mieliśmy fail, bo nie daliśmy światła.
No.
Dobra.
3, 4. Rzucaj. I zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Trzeba trochę poczekać na efekt, ale okej.
Powoli się coś dzieje. Nie wiem, czy to widać.
No. No coś tam się dzieje.
No i widzicie te bąbelki. Sorry, że taka słaba jakość, no ale niestety początkujący jesteśmy.
No, znaczy jeszcze kamery nie mamy, ale jakoś w tym roku mamy zamiar kupić kamerę, więc takie wiecie. Dobra, jak wiecie, tak się mniej więcej to prezentuje, nie?
Czekaj.
Bo co to może jakoś równo, nie wiem.
Nie wiem, latarkę tak.
A dobra, może tak z boku latarka.
No.
Zobaczcie, jak to się prezentuje. Patrzcie, i to jest niebieski barwnik, nie? Na kamerze was to widać, że was to widać na zielono. U nas tak trochę na niebiesko, ale okej. I patrzcie, jak te bąbelki.
O tu widać strasznie mocno światełko.
Patrzcie, jak te bąbelki lecą, nie? I to normalnie taki...
I ogólnie żaden film nie ujmie tego. To wygląda bardzo ładnie.
To fajnie wygląda.
Dobra, więc tak.
Teraz wy sobie będziecie oglądać.
A my przechodzimy już do końca.
Tak.
Dobra, więc tak, jak się podobało, jak się lampa podobała, możecie zostawić łapę w górę i możecie napisać, co byście chcieli
W następnym odcinku.
z majsterkowania.
Może teraz to lepiej widać.
No.
I ważna by była przezroczysta szklanka.
No właśnie, więc tak. Powiem w skrócie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A, i powtórzę się jeszcze raz. Dzięki za 24 suby. Mój cel? Dobić do końca lutego 25.
Czyli jedno double konto.
No, więc tak.
Uno, dos, tres, hey!